Dzień dobry, witam Cię, mój kochany widzu, a jeśli jeszcze moim kochanym widzem nie jesteś, to mam nadzieję, że nim zostaniesz. Ja mam na imię Piotrek i ten film przygotowałem specjalnie z myślą dla tych wszystkich, którzy szukają czegoś dla siebie albo dla kogoś na prezent w przedziale cenowym od stu do stu pięćdziesięciu złotych, a w tym przedziale cenowym naprawdę idzie już się pobawić. W poprzednim filmiku z tej serii gry do stu złotych też bardzo ciekawe rzeczy tam umieściłem, planszowe oczywiście, więc jeśli dysponujesz taką gotówką lub po prostu chciałbyś sprawdzić, bo jesteś ciekawy, no to odsyłam Cię do poprzedniego filmiku i mówię również, że mam też taką gigantyczną polecajkę prezentową, którą zawsze robię w ostatnim tygodniu listopada. Jest to polecajka świąteczna, tam upchnąłem siedemdziesiąt gier i naprawdę jest z czego korzystać. Tutaj koncentrujemy się na grach za sto do stu pięćdziesięciu złotych, więc już nie przedłużając, zapraszam Cię na fantastyczne gry, które każda z nich sprawia mi niezwykłą frajdę. Zapraszam. W tym filmie widocznie będziecie mieli taki podział gier, czasem starszych, czasem nowszych, ale zawsze, to jest bardzo istotne, dostępnych na półkach sklepowych i to właśnie w tej cenie od stu do stu pięćdziesięciu złotych. I pierwszym tytułem, jaki chcę Wam pokazać, jest gra pod tytułem Neuroshima Last Aurora. O matko i córko, jest to gra, w którą naprawdę sporo się swojego czasu nagrałem. Jest to gra karciana od z planszowymi elementami, które mają nam zagospodarować tę przestrzeń i naszym zadaniem będzie, wcieliwszy się w no, postaci, w osoby, które w postapokaliptycznym świecie starają się uciec z tego świata na ostatni okręt, który właśnie Aurora ma nas dowieść do jakiegoś pan pięknego bastionu ludzkości, gdzie ludzie żyją fajnie i dostatnie lub po prostu może mniej giną niż w tej mroźnej krainie. No to bardzo proszę, tym się będziemy tutaj zajmować. Będziemy mieli swój konwój, który będziemy musieli odpowiednio rozbudować. Tu jakieś rzeczy, które sprawią, że przedzierając się przez ten niebezpieczny świat, cały czas targani i cały czas zaczepiani przez różne stwory, maszyny, które starają się nas dorwać, no będziemy mogli dotrzeć do swojego celu, czyli właśnie do Aurory. Gracz, który dotrze jako pierwszy, ten gracz wygrywa, więc mamy, mamy tutaj taki pewien element madbaxowy szybkości, ale mamy tutaj też no, trudny <laughs> temat w postaci zbierania różnych osób, które będą nam towarzyszyć, które będą swoim skillem mogły nam pomóc, a jeśli nam nie będą odpowiednio pomagać, no to trudno. To tutaj nie chodzi o to, żebyśmy się nad kimś litowali, ale chodzi o to, żebyśmy dotarli do celu. Przeładnie, przefajnie wydana gra Neuroshima Last Aurora.
Kolejna gra, którą chcę Wam dzisiaj pokazać, to gra pod tytułem Jedziemy do Japonii. Gra, która na planszy realizuje moje jeszcze niespełnione marzenie, jakim jest właśnie podróż do Japonii. Jest to gra taka nietypowa, ponieważ e, będziecie mieli do zaplanowania, ponieważ jest to gra, w której planujecie swoją wycieczkę. Macie na to kilka dni, no i Waszym zadaniem jest zagrywanie poszczególnych kart na poszczególne dni, ale trzeba oczywiście uważać, żeby niekoniecznie e, zbyt często, jeśli nie macie takich żetoników pociągów, poruszać się między Kyoto a Tokio, no bo to może Was ewentualnie kosztować utratę punktów pod koniec gry, no chyba że uda Wam się zdobyć fantastyczne, luksusowe pociągi, no to wtedy hulaj dusza piekła nie ma, nawet dodatkowe punkty znajdziecie. Gra, która łączy ten element przygotowania podróży z elementem edukacyjnym, ponieważ na kartach macie sporo ciekawych aktywności, ale także miejsc, które możecie odwiedzić w Japonii i one się nie sprowadzają tylko do jakichś sztywnych muzeów, tylko do różnych ciekawych rzeczy, które w Japonii można zobaczyć. Tak więc jeśli, drogi widzu, planujesz podróż do Japonii i na razie to nie ten <laughs> etap w Twoim życiu, to możesz zacząć sobie od gry Jedziemy do Japonii, bo naprawdę sporo z tego się nie tylko można bawić, ale też można trochę nauczyć. Następna gra to też będzie podróż, tylko może nie do końca taka, jaką chcemy odbyć, ponieważ no, podróż do Japonii fantastycznie, tutaj mamy jakieś zakwaterowanie pięknie, ładnie, ale na przykład podróż na bezludną wyspę już taka cudowna może nie być. No bo wiecie, tutaj a to jakieś kanibale na nas będą czyhały, a to jakieś inne niebezpieczeństwa, łóżko, które będziemy montować i tak się złożymy, że no później starości nie dożyjemy, dzikie zwierzaki i w ogóle. Robinson Crusoe, dla mnie kapitalna gra kooperacyjna. Jest to gra kooperacyjna survivalowa, w której naszym zadaniem, kiedy rozbijemy się właśnie na tej przeklętej wyspie, no to naszym zadaniem będzie zrobienie wszystkiego, żeby przejść scenariusz. Mamy tutaj kilka scenariuszy, oczywiście od groma różnych rzeczy, które do tej gry są dodatkowo możemy sobie dokupić, ale jeśli chodzi o podstawkę, to jest w ogóle pierwsza edycja, teraz ta gra wygląda troszkę inaczej, ale spoko, to są te same gry. Robinson Crusoe daje Wam możliwość takiego no, wejścia w rolę rozbitka, jak oglądaliście, nie wiem, Castaway poza światem, czy jakieś inne tego typu filmy, gdzie mamy tego rozbitka, który stara się coś tam zrobić, czy graliście w grę komputerową, nie wiem, Green Hell, czy jakieś inne elementy, no to tutaj będziecie mieli przedłużenie tego uczucia, że cały czas coś na Was czyha, a to pogoda, a to zwierzaki, a to inne elementy. Widzicie, będziecie się uwijali jak w ukropie, chodzili na tą, do tej wyspy, starali się zrobić cokolwiek, żeby przeżyć. Będziecie mogli się wcielać w różne postaci, z których każda inna umiejętność będzie dawała Wam coś więcej do tego kotła przetrwania, ale czy z tego kotła przetrwania wyjdzie kapitalne danie, czy jednak <laughs> niekoniecznie Wam się to uda? Jezu, mówiąc to w kontekście kanibali, to bardzo źle wyszło, ale wiecie, o co chodzi. Robinson Crusoe, bardzo dobra, kooperacyjna gra przygodowa.
A wyobraźmy sobie, że chcielibyście po prostu komuś tak, no bez ogródek, dokopać, czyli po prostu chcielibyście spotkać się nad planszą, żeby nie tyle kooperować, czy tam sobie podróżować, w sumie też się rywalizować, ale tak chcielibyście komuś dosłownie dokopać, czyli macie jakąś planszę, którą będziecie mogli sobie rozwalać. Wy na tej planszy lądujecie razem z ekipą, w którą się wcielacie, ślimaków i te ślimaki, niczym wormsy z gry komputerowej, no bo tak to trzeba interpretować, to jest właściwie przeniesienie, tylko zamiast wormsów macie ślimaki, to wy w tej grze będziecie się wcielali w te ślimaki, będziecie zdobywali różnego rodzaju sprzęty i te sprzęty zagłady będą służyły do tego, żeby anihilować, rozwalać przeciwnika, żeby posyłać go na dechy, żeby rozwalać poszczególne części terenu i robić wszystko to, co dla niego będzie, albo dla niej oczywiście, pełne uprawnienie w tej grze, jest najgorsze, a dla Was najlepsze. No oczywiście na końcu gry zwycięzca może być tylko jeden, tak więc ta dynamiczna okładka pokazuje mniej więcej, co w tej grze ślimaki się dzieje. Po prostu rozwałka na totalnego maksa. Ślimaki. Gra, którą kupicie, jeśli chcecie komuś dokopać. Bardzo mocno liczyłem, że duża wersja Agricoli trochę staniała, chociaż nie mam pojęcia, dlaczego tak myślałem. Nie mam tutaj ani jednego słowa na samo usprawiedliwienie się, ale zobaczyłem, że Agricola wersja rodzinna jest w tym segmencie stu do stu pięćdziesięciu złotych. Agricola taka duża, no to już segment około dwieście albo nawet troszkę więcej. Ale żeby nie było. Ostatnio nawet na jednym z eventów widziałem, jak wiele osób zagrywa się w Agricolę grę rodzinną. Nie jest to najmłodsza gra, ale cały czas dostępna i cały czas ludzie się dobrze w tą grę bawią. Jest to tytuł, który oczywiście jest młodszą siostrą, bratem, w zależności co by tam byśmy chcieli, gry pod tytułem Agricola, gra, w której wcielamy się w ludzi, którzy starają się jak najlepiej gospodarować swoim terenem. Wiecie, tu świniaki, tutaj będziecie mieli owce, tu będziecie jakieś tam zagrody budować, inne rzeczy. Jest to gra, która jest oczywiście mniejsza niż ta Agricola, nie ma wszystkich pomocników, nie ma wszystkich rzeczy, które tam były, ale została, można powiedzieć, zmniejszona, szczególnie pod względem komponentowym, stąd oczywiście cena, ale jestem ostatnią raczej osobą, która bym powiedział, że ona jest infantylna i po prostu ktoś zrobił totalną familijkę z gry pod tytułem Agricola. Na pewno pewne rzeczy zostały uproszczone, ale żeby to była taka prosta gra, no to też bym nie powiedział, wiele tam elementów mamy inaczej zrobionych, ale dążymy do tego samego celu, czyli oczywiście naklepania sobie jak największej liczby punktów, budując swoje gospodarstwo. Dlatego jeśli Ty czujesz się zdatny, zdatna do budowy swojego gospodarstwa, zobacz, może w Agricoli wersja rodzinna Ci się to uda. Bardzo dobra zabawa.
A jeśli liczne tasowania kart Wam nie straszne, to być może e, zerkniecie przychylnym okiem na grę Dominion. Gra, od której cały ten deckbuildingowy szał się zaczął, czyli był sobie kiedyś pan, który robił sobie grę, pokazywał ją znajomym i oni się kapitalnie bawili i zachęcili go w końcu, że wiesz co, ta gra jest tak fajna, że może coś z tym zrobisz. No i tak zaczęła się piękna przygoda z grą pod tytułem Dominion, ponieważ jest to gra, na punkcie której w pewnym czasie po prostu świat totalnie oszalał. To była taka rzecz, która zmieniła postrzeganie gier planszowych, karcianych. Najpierw karcianych, no bo ta prosta mechanika, czyli macie jakieś tam karty, zazwyczaj tam dziesięć sztuk, wyjmujecie z tych kart, nie wiem, pięć, zagrywacie auto z automatu wszystkie, czy te karty wejdą, czy nie wejdą i takie musicie zagrać, odkładacie, coś robicie, czyli zbieracie na kolejne karty, które są przed wami, zastanawiacie się, jak one będą kombować, kupujecie, dokładacie do stosiku kart, które zagraliście, dobieracie kolejne karty i tak dalej. Jak wam się skończą karty, tasujecie wszystko i zaczynacie już tą ubogaconą talią, czyli mechanika budowania talii w pełni. Później pojawiła się cała masa klonów tej gry, lepszych, gorszych, rozwijających też tę mechanikę. Potem ta mechanika została zaprzęgnięta do gier planszowych, gdzie była jednym z elementów i jest jednym z elementów gier, które zazwyczaj służą do poruszania się postaciami i coraz lepszego kombowania waszych ruchów, walki i innych rzeczy. Ale to, to jest produkt matka i jeśli ktoś lubi gry deckbuildingowe, a nie ma Dominiona, no bo już trochę czasu minęło, to to jest ten produkt, od którego się to wszystko zaczęło. Kolejna gra z cyklu Lubię To, to gra pod tytułem Resurgence i jest to tytuł, który znowu przenosi nas w świat post-apo. No, takich rzeczy jest dosyć dużo, ostatnio szczególnie na rynku. Tutaj pewnie zapytacie, bo przynajmniej akurat mnie to bardzo mocno interesuje, wydaje mi się, że część ludzi także, co się stało, że się, zes że się zepsuło. Tutaj mamy klasykę, czyli tak zwaną wojnę jednodniową między supermocarstwami, wiecie, atomówki, bum, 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 świat się skończył, a my w tym momencie lądujemy w Moskwie i my na zgliszczach tej Moskwy będziemy starali się ratować resztki ludności włącznie w sześciu rundach. Jest to gra typu euro, więc no taki dosyć ciekawy temat do euro został dorzucony i w tych sześciu rundach będziemy starali się zdobyć jak najwięcej punktów. A co tutaj będziemy robili? Tutaj będziemy robili takie rzeczy jak rozbudowa naszej kryjówki, ale to nie jest tak, że tylko rozbudowujemy sobie kryjówkę, też będziemy musieli się wyprawiać do Moskwy i zdobywać co, co, coraz to nowe elementy, komponenty, żeby ten nasz silniczek, który będziemy tworzyć w trakcie gry, był po prostu coraz bardziej dopakowany, coraz lepszy i ciekawszy. Gra, która trochę mi przypominała z samego tematu i z tego, co robiliśmy, taką grę, która dawno, dawno temu się ukazała, Ocaleni, Ocalali, chyba coś takiego to było i w tamtą grę grało mi się już przyjemnie.
Czy na przykład Paris, o, też jest taka gra, nie wiem, czy koniecznie jest taki tytuł, ale też toczy się w Paryżu i też będziemy musieli się wyprawiać do miasta i też będziemy musieli zbierać wszystko, żeby ta nasza cywilizacja kwitła lub cokolwiek. Tutaj po prostu może nie chcemy odbudować naszej cywilizacji, tylko po prostu chcemy przeżyć, budując schron i robić to jak najlepiej. Jeśli chcecie zanurzyć się w taki dziwny, ciężki post-apo klimat, gdzie też sporo będzie unosiło się nad planszą, ponieważ pewne rzeczy, które będziemy wykonywać, oczywiście jeśli będziemy robić to w taki suchy sposób jak w grach euro, no to okej, dobra, emocje out i my jesteśmy obok, ale jeśli tak naprawdę zobaczymy, co my robimy w tej grze, to pewna fabuła może powstawać nad stołem i w grach, e, przy których uczestniczyłem właśnie w Resurgence, tak właśnie było. Nawet trochę zatrzymywaliśmy się po tej grze i pewne rzeczy sobie opowiadaliśmy, jak to mogło w tym świecie być, kiedy my już w nim byliśmy. Resurgence, ciekawa gra. Res Arcana, gra, której nachwalić się nie możemy na kanale Game Troll T V. Jest to tytuł od Toma Lehmanna, autora takich gier jak na przykład Race for the Galaxy, gdzie swojego czasu tamtej gry też nie mogliśmy się nachwalić. Tym razem bardzo proszę, jak dla mnie Tom Lehmann, Opus Magnum, Res Arcana, najlepsza gra tego autora, czyli gra, w której mamy pewien zamknięty plik kart, który będziemy sobie dobierali. Bierzemy sobie te karty i dysponując tymi kartami, ale również surowcami, które będziemy zyskiwać w trakcie rozgrywki, jak również rzeczami, które możemy sobie dobierać w postaci takich kafelków, które dają nam odpowiednie dodatkowe rzeczy, będziemy musieli zdobyć konkretną wartość punktową. Jeśli ta konkretna wartość punktowa uda nam się tę konkretną wartość osiągnąć, no to oczywiście wygrywamy. Gra, w której, jak to już zostało też na kanale u nas powiedziane, gra, w której możemy dostać czasami jakąś kartę i zastanawiamy się, co za idiota tę kartę wymyślił. Sorry Tom, przepraszam najmocniej, nie mam tego na myśli, ale możemy tak e, przez chwilę mieć takie wrażenie. Biorę sobie taką kartę, po co mi to jest? Kto wymyślił taką głupią kartę? A nagle po tam trzeciej, piątej, ósmej partii sobie przypomnimy o tej karcie, albo nawet ją dostaniemy i stwierdzimy, wow, to w tym momencie wszystkie bloki w moim umyśle zostały odblokowane, tak jest, to jest ta karta, którą muszę dzierżyć, ale niech was to nie zmyli, ponieważ w tym momencie możecie mieć błędne wrażenie, że pewne karty będą pasowały tylko do pewnej rozgrywki. No, trochę czasem tak się może zdarzyć, ale z tych dziesięciu kart, które macie do dyspozycji, musicie zobaczyć w nich to coś, to coś, co sprawi, że te karty zaczną działać i będziecie mogli zdobywać pewne rzeczy i coraz lepiej punktować. Po to, żeby wygrać grę. Gra pięknie wydana, rewelacyjna karcianka, jedna z lepszych, w jakie grałem ever. A teraz małe cudo zamknięte w tym małym pudełeczku, chociaż dobra, może bez przesady, to nie jest aż tak małe pudełeczko, ale jest to pudełeczko wypchane po brzegi totalnie komponentami, które możemy sobie znaleźć w środku, rozłożyć. Część będziemy musieli złożyć, a tak czy inaczej wszystko nam się zmieści do pudełeczka i będzie pięknie, ładnie wyglądać, czekało na rozgrywkę. Jest to gra, w której myślałem, matko, jak to oni zmieścili planszę. Kiedy zacząłem rozkładać te plansze, To się okazało, że to jest takie origami, że mówię, o wow, w sumie to nie jest wcale taka mała plansza zamknięta w tym pudełeczku. E, gra, która przenosi nas do Japonii, łącznie będziemy mieli trzy rundy, jest to gra typu euro, w którym musimy naklepać jak najwięcej punktów. No i ktoś mógłby powiedzieć, ok, dobra, kolejna gra, odfajkować, idziemy dalej. Mhm. Ale e, można to zrobić na odwal się i można to zrobić tak, jak zostało to zrobione w Białym Zamku, czyli mamy bardzo ładne wydanie, mamy różne postaci, które będziemy posyłali, tu dworzanin, tutaj ogrodnik, tutaj jakiś wojownik, tutaj będziemy mieli właśnie też te kosteczki, e, które będziemy z mostu zabierali, posyłali w odpowiednie miejsca. Dzięki czemu będzie nam szło coraz lepiej, będziemy zdobywali w tych trzech rundach coraz więcej punktów i sięgniemy po zwycięstwo. Gra, która już ma dodatek, czyli matchach, to chyba tak się mówi. Gra, którą możemy sobie spokojnie znaleźć właśnie za te sto jeden, sto trzy, dziewięćdziesiąt osiem nawet złotych, bo jest to gra taka, wiecie, troszeczkę z pogranicza, ale no, z tymi wszystkimi osobami, które grały, nawet czasami nie lubiły gier typu euro, czyli właśnie takie rundy, punktacje, kiedy pokazałem im tę grę utrzymaną w tym japońskim klimacie, no to stwierdzili, że o, to naprawdę robi robotę. Takie małe, kompaktowe, może się nawet, nie wiem, do plecaka czy gdzieś tam zmieścić. Panie do torebki, bo wy macie gigantyczne torebki i tam cała masa rzeczy się mieści, a tym bardziej spokojnie zmieści się tam Biały Zamek. Dlatego ty, drogi panie, jeśli szukasz e, czegoś e, przefantastycznego dla e, płci pięknej, to Biały Zamek spokojnie do torebki zmieszczą i będą się kapitalnie bawić. A na koniec tego naszego przeglądu gier za sto do stu pięćdziesięciu złotych gra pod tytułem Zaginiona Wyspa Arnak. Słuchajcie, Zaginiona Wyspa Arnak, czyli znowu gra dla jednego do czterech graczy. Akurat na jedną osobę tutaj nie pogram, bo sobie <laughs> zalałem herbatą komponenty dla jednego gracza, ale w całą resztę rozgrywki mogę sobie zagrać. Zaginiona Wyspa Arnak jest to tytuł, w którym przenosimy się na tytułową Zaginioną Wyspę Arnak, która z chwilą rozpakowania tej gry z pudełka przestaje być już zaginioną. No i naszym zadaniem będzie, mamy swój obóz. Z tego obozu będziemy posyłać różne postaci po to, żeby odnalazły pewnych naukowców, żebyśmy odnaleźli nowe, bo ta gra, wiecie, jest taka eksploracyjna troszeczkę, mimo że jest to tak naprawdę euro z mechaniką budowania talii. Będziemy posyłali w różne miejsca, tam będą jakieś czaiły się stwory, a my musimy dać im surowce, żeby te stwory odblokowały jakieś przestrzenie. Te przestrzenie nagle stają się kolejnym polem, gdzie możemy sobie chodzić i tak coraz dalej, coraz dalej staramy się tę wyspę zagłębiać. Gra już w podstawowej wersji gry ma dwie strony, które no, będą nam troszeczkę wydłużały rozgrywkę, no bo zanim ugramy się na jednej, zrobimy sobie wszystkie kombinacje, chociaż trochę mało kart w tej grze, nigdy tego nie ukrywałem, chciałbym, żeby było więcej, no to przewracamy sobie na drugą stronę, no i staramy się sprawdzić e, nasze fantastyczne techniki na drugiej stronie. Jak to nam się znudzi? Mamy dodatki kapitalne, które wprowadzają przywódców wyprawy i w ogóle jeszcze inne rzeczy. W ogóle dodatki do tej gry to jest masterpiece wydawania dodatków do gier. Tak jak kiedyś mówiłem, że e, dodatek do Chaosu w Starym Świecie, o taka gra, której nie kupicie na pewno za sto do stu pięćdziesięciu złotych, I dodatek do niej Rogaty Szczur, to Rogaty Szczur jest to jeden z najlepszych dodatków, jaki został w ogóle zrobiony do gry. To tutaj wydaje mi się, że Zaginiona Wyspa Arnak też ma takie kapitalne dodatki, które wzbogacą tę grę. No i oczywiście Cywilizacja poprzez wieki też ma kapitalny dodatek, który też no, stwarza z tej gry jeszcze lepszą pozycję. Nie naprawia, nie, bo czasami mamy takie dodatki, które coś starają się naprawić. Tutaj mamy po prostu coś, co ubogaca i tak już genialną grę. I to by było, kochani, na tyle. Piszcie oczywiście śmiało w komentarzach, jakie wy gry z segmentu stu do stu pięćdziesięciu złotych polecacie. Na pewno cała masa osób z tego skorzysta, a wy przydatni okażecie się i to bardzo. To tyle na dzisiaj. Do następnego razu. Trzymajcie się. Hej! Jeśli podobał Ci się ten lub inne moje materiały, rozważ zostanie patronem kanału Game Troll T V. Specjalne streamy, spotkania, dedykowana grupa i wiele więcej. Zapraszam.